Cześć wszystkim. Miało być dzisiaj montowanie, prezentacja sprzętu, odpalanie. No, przepraszam, nie udało się. W tym tygodniu nie mogłem znaleźć chwili wolnego czasu i niestety prace stoją w miejscu. Natomiast przemyślałem sobie kilka kwestii związanych ze skrzynią, z tym, na czym teraz stoję, jeśli chodzi o składanie silnika. I tak, pomyślałem sobie o tym całym dystansowaniu 0,23, skrzyni w 0,23. Się okazuje, że ta skrzynia dwubiegowa Rometa, ona jest na tyle mało skomplikowana, na tyle mało rozbudowana, że w zasadzie dystansowanie nie jest konieczne aż tak bardzo jak przykładowo dajmy na to w silniku trzybiegowym. I w zasadzie ogranicza się do jednej rzeczy, może do dwóch. Najważniejszy element, najważniejsza sprawa, która decyduje o poprawnej pracy takiej skrzyni, to jest regulacja skrzyni biegów, bo w silnikach czy trzybiegowych, czy dwubiegowych trzeba wykonać regulację skrzyni, żeby poprawnie pracowała. I właśnie regulacja odpowiada za pracę, natomiast dystansowanie w zasadzie odpowiada tylko za to, żeby koła zębate nie tarły o obudowy. Popatrzcie, tutaj jest jedno koło zębate, ono jest umieszczone w łożysku, a łożysko jest w obudowie. Tak samo na wałku głównym cały wałek jest umieszczony w łożysku, a łożysko w obudowie. I tutaj jest podkładka, i tutaj jest podkładka pod tymi kołami. Te podkładki odsuwają nieco te koła od obudów, tak żeby nie wycierały ich podczas obracania się. Zapewniają pewne odsunięcie tego koła i wtedy pracuje ono bez żadnych problemów. Podobnie jest z kołem zębatym startera nożnego. Tu pod spodem też jest podkładka, ona też odsuwa nieco to koło od obudowy, żeby właśnie nie tarło. Jeśli chodzi o łożyska wałka pośredniczącego, czyli te z brązu tulejki, o, i tutaj jeszcze, to one mają taki kołnierz, który wystaje nieco ponad powierzchnię tej obudowy. Tutaj dlatego żadnej podkładki nie trzeba, przynajmniej teoretycznie. Jeśli się okaże, że luz jest zbyt duży, można dać podkładkę jak najbardziej. No i właśnie przez to, że tu są te koła umieszczone tu i tu, w tych dwóch miejscach, są umieszczone w łożyskach właściwie już na stałe i nie mają możliwości przesuwania się wzdłuż swojej osi, to dystansowanie w takim wypadku nie wpływa na samą pracę takiej skrzyni. No, chyba wiadomo, o co chodzi, bo już się zaczynam powtarzać. Czyli tak, jeśli chodzi o dystansowanie, tutaj już za dużo nie będę się bawił. Dałem łożyska, które pasowały na średnicę, wszędzie gdzie powinny być, czyli na wałku startera, na wałku głównym i tutaj pod tym kołem zębatym. Na choince, czyli na tych łożyskach z brązu nie będę dawał podkładek. Wydaje mi się, że to nie ma sensu. Temat dystansowania mam więc załatwiony. I jak widzieliście ostatnio, te obudowy były już złożone. To dlaczego znowu je rozmontowałem? Musiałem się dostać do środka skrzyni, żeby coś zobaczyć. Dlatego jeszcze raz rozdzieliłem te obudowy. I troszkę z jednej strony szkoda zachodu, najpierw składać, potem rozkładać, ale zawsze są jakieś plusy. Wychodzi z tego coś dobrego, bo okazało się, że patent na uszczelkę zwykłą z kartonu i smar działa naprawdę bardzo dobrze. Nawet widać na tej uszczelce, jak się odcisnął ślad od jednej obudowy. I wydaje mi się, że już po tym znaku można stwierdzić, że tutaj będzie zachowana szczelność, ale oczywiście na słowo nie ma co wierzyć. Będę musiał już przeprowadzić tę próbę olejową, ale z tym nie ma kłopotu. Ja już z góry zakładałem, że tak będzie, że tą próbę tak czy siak wykonam. Natomiast wykonam to chyba ze zdemontowaną skrzynią. Jeszcze raz poskładam te kartery i wtedy zaleję olejem. Jeszcze na to przyjdzie pokrywa sprzęgła. Oczywiście od pokrywy też będę musiał, no nie wiem, teraz się muszę zastanowić, czy docinać specjalnie uszczelkę na pokrywę, czy już może z tego zestawu zastosować.
Tak czy siak, wpadnie tam uszczelka, wejdzie pokrywa, odpowiednie śruby, dokręcę to wszystko z momentem jak trzeba. Wszystkie otwory oczywiście pooczyszczone, są czyste, nie powinno być problemów żadnych z dokręcaniem tych śrub. I potem próba olejowa. I jeszcze taka jedna sprawa. Teraz jest ciemno. Nie dam rady Wam pokazać, ale zamontowałem pierścień uszczelniający z drugiej strony tego wałka. Wiecie, o co chodzi. No i to tyle, co mogę Wam dzisiaj powiedzieć. Idzie mi to dosyć opornie, powoli, ale powoli, powoli zmierzam do celu. Dzisiaj jest sobota, a ja chcę się za to wziąć już konkretnie nawet od poniedziałku. I tak jak mówiłem, będę musiał na dzień albo dwa zostawić te obudowy złączone i zalane olejem, żeby zobaczyć, czy ten olej gdzieś tam sobie nie ucieka. Dlatego myślę, że w poniedziałek bym to złożył, zostawię to do wtorku, do środy i zobaczę, jakie będą wyniki tego testu. Jeśli wycieków nie będzie, to silnik mogę już montować w całość, a jeśli będą wycieki, to też mogę montować silnik w całość, tylko zastosuję uszczelkę w płynie i wszystko będzie w porządku. Ok, dzięki. Uzbrójcie się jeszcze chwilę w cierpliwość. Nie chcę już obiecywać, że za tydzień albo za jakiś czas będzie film, ale tak jak powiedziałem, w tym tygodniu, w sumie znaczy się w następnym, od poniedziałku za to się ostro zabieram. Złożę to, przedstawię inne elementy zespołu, tak jak mówiłem. No i na końcu już poskładany piękny, naprawdę dopracowany silnik będę mógł zamontować w tej ramie, która tutaj już czeka. Jeszcze zerknę do moich poprzednich filmów, czego odnośnie tej ramy nie omawiałem, bo może są jakieś ciekawe elementy, o których warto powiedzieć. Tak czy siak, w tym tygodniu kończę silnik, montuję i palimy. No i oczywiście jeszcze przyjdzie podłączyć gaźnik do silnika. Bez tego będzie ciężko to uruchomić. O gaźniku też kilka słów powiem, ale mam sztukę naprawdę w dobrym stanie, oryginalną, żaden zamiennik. Okej, trzymajcie się, do zobaczenia.